Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku G T A pięć Ścigani. No i co? Wróciliśmy z Niemczech w zasadzie. No jak się okazało podczas naszego braku, wow. Podczas naszego wizyty w Niemczech spadł śnieg w Los Santos, my trochę tak nie ubrani, więc wrócimy to pierwsze się przejeżdżamy. A czy to jest właśnie nasza fura, w której... O kuźwa, siema, kupę lat.
Witam.
Kupę lat, w sumie tydzień minął bez przesady.
No.
Ole żeś dowalił to auto.
Sypnęło tutaj trochę. No, to twoja furka, nie? A to w sumie jak twoja.
O kuźwa.
To chodź.
Stary, ja dopiero tym... O, ała, się poślizgnąłem chyba.
Bo żyjesz?
Chyba się poślizgnąłem.
Zimno teraz, nie? W Los Santos.
No właśnie, ja jak wrócę, to ja zaraz chcę się przebrać w jakąś kurtkę, bo jeszcze tak trochę normalnie, neutralnie ubrany jestem.
Bo ty gdzie byłeś w końcu?
W Niemczech, Nürburg, Nürburgring.
O, a tam zimno też pewnie.
Eee, właśnie w zasadzie niekoniecznie.
Zimniej niż tu.
Tam było w miarę. Chociaż tam to byłem właśnie, to ci gadałem przez telefon. Wstawili nas ten tor Nürburga i z sportscarami kuźwa musiałem czas pobić.
Purskarami jakimi?
Eee, próbowałem pierw jechać McLarenem, niezbyt mi to szło i skończyło się chyba na Huracanie. Na Huracanie to zaliczyłem.
O kurde.
No więc... Ty nic podobnego jeszcze nie miałeś?
E, nie, nie.
Bo ty na jakim etapie stoisz z tą ligą?
Z ligą?
No to przecież byłeś do przodu i jak to teraz? Ty też...
Na etapie takim, że się trochę do nich nie odzywałem w sumie.
Że to zazwyczaj oni się odzywają, zazwyczaj oni to mnie szukają.
No właśnie. W sensie raz podjechali mi pod chatę, ale ich zignorowałem.
No. Aha. Może zagadają jeszcze. Nie wiem, podobno dali mi...
Nie wiem, nie zależy mi jakoś bardzo, tak szczerze.
Dali mi właśnie jeszcze znać, że dadzą mi dzisiaj, maksymalnie jutro G P S a, na którym będę miał się udać i będzie to ich prezent na moje zaliczenie, tak to powiedzieli.
Mhm.
Trochę nie wiem, co to będzie. W sumie się okaże, nie? A tutaj jak?
W porządku, ten młody coś tam się sprawuje, można powiedzieć. Za darmo pracownik, więc jakby wiesz.
Mhm.
Nie można narzekać, nie?
Nic nie kombinuję?
Yy, nie, nie, nie. Chyba nie.
Dobra.
Yy, tylko wiesz co? Yy, zanim tam zajedziemy, mam do ciebie sprawę.
No, dawaj.
Pamiętasz to B M W E trzydzieści sześć?
A ja tu drzewa dziwnie powyrastały.
Ich tu chyba nie było.
Dasz mi dokończyć?
A no, no, no.
Pamiętasz, że to B M W E trzydzieści sześć to takie niebieskie, które sam ci je modowałem i ci je oddałem po tym, jak wygrałem Merola?
Hmm. Czekaj, to, to drugie. To drugie B M W, nie to szare.
To drugie, tak, tak, to niebiesko-szare, takie niebieskie bardziej.
No to moje, to moja poprzednia fura w zasadzie, no.
On je ma.
Co?
No ma je normalnie, stary.
No co ty gadasz?
To jest to auto. Sam je modowałem, pamiętam.
No czekaj, dotankuję. Ale skąd by je miał?
No jak ty je straciłeś w ogóle?
No, mnie...
Do dzisiaj się nie dowiedziałem.
E, jak kupowaliśmy nitro. Jak razem kupowaliśmy, nie?
A!
To mi je policja zrobiła mi.
I policja ci je zawinęła.
Tak.
Ale mówił, że kupił od kogoś. No ale chciał, mówił, mówił mi, że bardzo mu zależy na wymienieniu blach.
Jak? Hmm.
Więc nie wiem, jak to jest.
Znaczy wiesz, w naszej dziedzinie to za przeproszeniem klepanie blach to jest totalna standard po zlotach w szczególności.
Ale mu bardzo zależało, tak bardzo, wiesz. Pierwsza rzecz, o którą zapytał.
O kurwa, bez jaj. Widzowie, no nie gadajcie.
No mówię ci, stary. Sam ten spoiler z mojego garażu wyciągałem.
Czemu jest... Czekaj, powiedz mi...
Jazda.
Czekaj, poczekaj. Aż?
Tobie zimno nie jest?
Czemu jest krew na tym, na drzwiach?
Których?
No tutaj, tych jest krew.
Witaj, Simon.
Cześć, cześć.
Mm, a nie wiem.
Czekajcie, ja pierw idę się przejść, bo pizgach skurwysyn.
Jak tam było na wyjeździe?
Spoko, spoko.
A już naprawiłeś?
To co, nowa furka?
Jezu.
No ta.
Cały a tu?
To to twoja nowa furka?
No ta. Bo port się rozpadł.
Mhm.
A co?
Ładna, ładna, no.
No, fajna.
To coś się dzieje?
Nie, nie.
Nie.
Ale fajne, spoko.
Okej.
Jest ciekawa po prostu. Dobrze wygląda.
Młody to tutaj miałem, to zdjąłem go po prostu i wyklepałem delikatnie.
No. O, B M K wró- B M K wróciła do łask.
Niestety bita ona jest. Ale ona jest sprzedawana, niestety.
Właśnie, o co, właśnie, właśnie, wasza dwójka. O, o co chodziło? Bo ty mi coś gadałeś przez telefon.
No bo tego debila porwali.
No, co dalej?
No bo zapożyczył się hajsu, no i nie spłacił ich. I musi sprzedać teraz B M W.
A to w końcu ma bogatych rodzi-, to w końcu ma bogatych rodziców, człowieku, czy co?
No ma, no ale debil się nie chciał prosić o hajs i się zapożyczył.
To jak to w końcu działa?
Nie wiem, nie wiem jak po prostu się zapożyczył jakichś ziomków.
Tej banan!
Leci w chuja.
Te. Ano tu.
No.
O co chodzi z tym twoim porwaniem i pieniędzmi, długiem?
No, to jest sprawa, że pieniążki muszę ogarnąć.
Dlaczego? Dla kogo?
Um, nie wiem, dla jakichś ziutków, tyle wiem.
Aha.
I nawet nie wiesz, u kogo się zapożyczałeś.
Wiedzieć wiem, no. no. Jakichś bogatych takich.
Ile?
Bogatych, szemranych typów, które
Ile? No tak.
Ile?
podjeżdżają.
Myślę, że tak do stu tysięcy się zamkniemy.
Co?
Czyli chcesz mi powiedzieć, zapożyczasz się u jakichś szemranych, bogatych typów, którzy wjeżdżają na wyścig,
Już nie.
A to nie tak, że ty miałeś mieć bogatych rodziców?
którzy wjeżdżają na wyścig.
Bo bogatych rodziców też mam, ale już mnie nie, nie lubię. Znaczy, może tak coś tu.
<laughs> Cię nie kochają.
Dobra, spróbuj jak najdrożej sprzedać tą B M W i tyle.
<laughs>
Ja muszę... Aż chodź do mnie. Zajmijcie się warsztatem, weźcie jakichś klientów, obsługcie czy coś.
Gdzie ja mam sytuację?
Mhm.
Spróbujcie bardziej ich znaleźć może. Że warsztat funkcjonuje jak zawsze.
Co mam zrobić?
No ale ostatnio dużo klientów było. Yy, wczoraj.
No, chyba to faktycznie ta B M K. Sprawdziłem jeszcze przez szybę dosłownie te same butle nitro, które wtedy miałem.
Yy, a wiesz co ci powiem?
Co?
Dopiero teraz się dowiedziałem, że go porwali.
Aha, tamtego. Eee, słuchaj, dla mnie sprawa ma na razie jedno wyjaśnienie.
Nic mi nikt nie powiedział. Ktoś ukradł to auto z parkingu policyjnego i sprzedał jemu.
No, ja miałem trochę inną wersję. Chociaż no mo...
Jaką?
Też jaka szansa, żeby akurat mu sprzedali tą furę. Też to by jeszcze to by kradł auta z poli- parkingu policyjnego.
On dopiero co był dwa dni na dołku.
Mi się zdaje. Na komendzie był!
Dwa dni, no, na Mission Row.
Co za przypadek.
Musiałem go kurwa odebrać.
To by nie, to by nie było tak, że pracuję z policją?
Ale on, to, było, to auto było na innym tym. A może on współpracuje z policją właśnie.
Pierwsze moje takie wrażenie, nie?
No to jest myśl w sumie.
Dostałem w ogóle właśnie G P S przed chwilą od ligi. I wskazuje on gdzieś po lewej?
Mhm. Co to kurwa jest niby? O, o, o!
O kurwa.
No wjeżdżaj ty.
Pusto? O kurwa.
Puściutko.
Co to jest za miejsce?
Mm, Jakiś garaż ewidentnie.
Znaczy, no, ale po co mi tu Liga wysłała G P S-a?
Ty stary mordo.
No.
Chodź to zobaczyć ty. Chodź to zobaczyć po prostu.
O. Pil. The fuck? Chyba, że...
To jest ten sam, nie?
To może... Ej.
Obserwowali cię od dłuższego czasu.
Może też, a może... Dobra, będę szczery, nie wiem, co sądzić o tym młodym. No, chyba może on jest z policji, a może właśnie z ligi on jest.
Może.
Czemu by nie powiedział? Kuźwa.
Nie wiem.
A chyba, że ten garaż był do nas? Nie, dostałem tylko G P S a. A n- mam z nimi taką konwersację, że im odpisać nie mogę, tylko oni mogą mi. O, funny room.
No. Na, gó- na górę wejście?
Yy.
To będzie na górze. No dach pewnie, nie?
No chyba najwyraźniej. O, wow.
Wow, wow.
O, to się, to się chyba wyprowadzą od brata.
Wow.
No to ja się od brata chyba wyprowadzam.
Ile jest łóżek?
Dwa. No i tu sofa.
To ja się chyba od rodziców wyprowadzam.
<laughs> Ej, ws-
Ale czaisz mieć mieszkanie nad garażem?
Kuźwa. Ale dobra, słuchaj, jeśli to faktycznie jest prezent od ligi, to po pierwsze, na razie, na razie zostawiamy to miejscowe między nami.
No na pewno.
Nie mówimy nic im o tym.
Mhm. No ta, ta.
Bo będę szczery, jestem totalnie zmieszany wobec tego. Jak on w ogóle miał? Tiki taki. Taki, taki.
I taki, no coś takiego.
Taki, easy, easy, taki sza. Chuj wie. No. Ech.
Może to jakieś nasze zdjęcia porozwieszać czy coś?
W sumie by było można. Właśnie, a w ogóle... Co to kuźwa jest?
Może ktoś ważniejszy z ligi? Tak wygląda. Znaczy ten różowy nie, <laughs> ten biały bardziej. Ten różowy wygląda z jakiegoś klubu stripteasem.
A może to są właśnie jacyś tam najwyżsi kierowcy?
Kibel zamknięty.
No. Skąd wiesz, że kibel tam jest?
Ale na górze chyba jest, nie? No bo jest napisane toilet.
Nie.
Nad drzwiami.
Dobra. E, bo no, na razie, nie wiem, na razie nikomu to nie mówmy, dla siebie to miejmy ten garaż.
Mhm.
Anton, Antoniemu nawet bym o tym nie mówił.
No.
Yy, no i w sumie tyle, nie? Przydałoby się jakoś...
Bo to będzie garaż, nie mechanik, nie?
No tu będzie, no to będzie nasz taki prywatny, myślę, wiesz? Będziemy mogli w sumie tam bardziej nasze rurki w końcu trzymać. Tylko na razie starajmy się to utrzymać w tej, w tajemnicy.
No, ja tego Dodge'a będę sprzedawał teraz.
No, dobra, ja cię rzucę na ten. I ja będę musiał się jechać ogarnąć i jeszcze wieczorem coś muszę zrobić, więc...
A co musisz?
Yy, słuchaj, jest taka sprawa, że pamiętam...
Z ligi czy nie?
Właśnie nie. Chyba to nie jest liga. Mi się w ogóle nie zgadzało. Nie pamiętam, jak się w to wciągnąłem. Ale dostałem, pamiętam, że dostałem tego tajemniczego S M S a, gdzie podjechałem pod bank, przyszli do mnie ludzie i musiałem uciekać przed policją.
A, no, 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 no.
To w końcu po dłuższym czasie się odezwali do mnie, chyba tego Mercedesa mojego będę musiał wyciągnąć. I sobie myślę, że go teraz może...
A gdzie on jest w ogóle?
Oni dla mnie, oni taką mają klitkę dla mnie z nim, gdzie ten Mercedes jest na dokach. I w sumie myślę, że teraz może tam będę tego Mercedesa na razie trzymał.
A, okej, okej. Czy masz ten garaż nowy, nie?
No właśnie o to mi chodzi, o ten nowy garaż.
A, okej.
No to, to, to chodzi ci to teraz od ligi.
Siema. No tak.
No. No i co, nie ma?
Y, gdzie jesteście? Na dokach trenują.
No, dobra, to ja jadę zebrać Mercedesa.
Dobra, ja zostaję na tym, nie?
No, widzimy się potem, jutro w sumie. Dobra widzowie, dostaliśmy nowy garaż od ligi. Pogadaliśmy z Ashem, no w sumie z każdym. Ale no śmierdzi mi temat z taki, taki szim, taki szy. No z tym naszym Japońcem, po którego jest seria, którą na razie będę szczery. Średnio idzie koledze montaż, liczę, że się w końcu poprawi. Ale tam możecie się więcej dowiedzieć właśnie, kim on jest, skąd ma B M K i co kombinuje, bo jak wiadomo jest to nasz poprzedni wózek, który skończył zawinięty przez policję w zasadzie. Więc my jedziemy się ogarnąć i widzimy się wieczorem. Dobra widzowie, no i co? Nasze zlecenie dzisiaj jest wstępnie proste, które zapewne to się zakończy pościgiem, jak już nam poinformowali nas nasi tajni pracodawcy. Mamy zajechać na miejsce, zgarnąć pewną teczkę i, jak już sami napisali, od razu uciec z policji. Myślę, bez większych kocopołów zajeżdżamy tu. Przydałoby się, myślę, na przykład zmienić te opony, bo no będę szczery, teraz jak jadę, ślizgam się totalnie to. Podobno tu w tych krzakach ma coś być. No jest, widzowie. Dobra, bierzemy, myślę, to na szybko. Wrzucamy do auta, wsiadamy. No jak na zawołanie, nie?
Speed it up, speed it up, speed it up, speed it up.
O kurwa, zaspaliśmy trochę.
Speed it up, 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 speed it up.
No i mamy.
Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy. I'm wake up, go dumb. I'm pray to God like a nun. I'm put that on my, I'm put that on my son. On go like three, two, one. Don't smoke, I need my lungs. I stack and feed my funds. I'ma do this have fun, ayy. I'm blasting, ayy. Don't matter, ayy. Can't match it, ayy. Go faster, ayy. Speed it up, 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 speed it up. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy. You do you, I do me. I'ma take this overseas. I'ma do this for my seeds. Wipe your hair, it's bling bling. You heard top speed, that's me. You heard that it up, that's me. You heard way up, that's me. I'm a soundtrack everything, ayy. I'm blasted, ayy. Don't matter, ayy. Can't match it, ayy. Go faster, ayy. Speed it up, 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 speed it up. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Speed it up, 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 speed it up. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy. See the top, I'm on top. See the guap, get the guap, that's a lot. Hit the gas, ain't no brakes, I don't stop, yeah, yeah. Oh my God, at the top, see the top, I'm on top. See the guap, get the guap, that's a lot. Hit the gas, need no brakes, I don't stop, yeah. Oh my God, at the top, see the top, I'm on top. See the guap, get the guap, that's a lot. Hit the gas, need no brakes, I don't stop, yeah, stop, yeah. Oh my God, with the squad, see the squad, we outside. Coming from the soil like a rock. Coming from the soil to the top. Yeah. Just got off the phone with my mama, yeah, she proud of me. This one for the ones who lost a vision, yeah, they died to me. This one for the ones who got on late, they been proud of me. But it's still the same ones in the frame, nothing changed. Yeah. At the top, see the Top, I'm on top. See the guap, get the guap, that's a lot. Hit the gas, need no brakes, I don't stop. Yeah, oh my God. At the top, see the top, I'm on top. See the guap, get the guap, that's a lot. Hit the gas, need no brakes, I don't stop. Yeah, yeah. I might buy a Tessie for my bestie. Only if she ride it like a ten speed. I might run the score up if you let me. First time in Miami, rode them jet skis. Now I stay on go, used to stay on road. COVID kept me on, but them bags on hold. It keeps coming in. Spend it on my keys, spend it on my boo. You know I'm a trip. At the top, see the top, I'm on top. See the guap, get the guap, that's a lot. Hit the gas, need no brakes, I don't stop. Yeah, oh my God.